Hejka, moi kochani, to jest taki nieplanowany vlog, bo ja dzisiaj nie miałam nagrywać, nie miałam w ogóle w planach, nie miałam ani ochoty, ani pomysłu, co by tu nagrać, ale wysłałam zdjęcie do mojej Marty z pudełkiem, w którym przyszło moje krzesło do biurka i napisałam: je, matka będzie miała swój kącik, a ona napisała: czekam na film. Ja jej piszę: nie no, bez przesady, ja mam dzisiaj urlop. No ale stwierdziłam, w sumie, czego nie? I już Wam mówię, ja robię dzisiaj na obiad bigos. Wiem, nie wygląda, <laughs> moje włosy znowu nie wyglądają, ale ja Wam mówię, że ja nie miałam w planach dzisiaj nic nagrywać i nie przygotowywałam się, jestem w jakimś golfie, który już jest mocno zmałacony, ale przecież gdzie powiedziane jest, że mam być wiecznie elegancka. Ja dzisiaj rano, jak zobaczyłam, co dzieje się za oknem, to napisałam do mojego męża: no i jak, mam jechać? Słuchajcie, ja mam opony letnie. Do tej pory, słuchajcie, jest styczeń. Nie wymieniłam w swoim samochodzie opon, bo mam opony, tak, oczywiście mam. One sobie pięknie, ładnie <clears throat> wiszą w garażu. Tylko mówię, po co? Znowu będzie mi się ciężko jeździło, będą szurały, piszczały, wiecie, one taki odgłos oddają, jak nie ma śniegu. Nic się nie działo, nie zapowiadało się na zimę, bo już styczeń, mówię, dobra, bez przesady, po co mi? Mąż oczywiście przy swoim wymienił, nie? No i rano mówię do niego, nie wiem, mam jechać, nie jechać. On mówi do mnie: dobra, jak już pojedziesz, bo jest bardzo ślisko, to stań. I mówi mi przy takim sklepie i nie jedź już dalej, bo potem nie wyjedziesz. Bo u nas przy przedszkolu, wyjeżdżając z przedszkola, jest górka, no asfaltowa górka, ale wiecie, jak przysypało, rozjeżdżone, no to tam będzie ślizgowica i rozbij dupa. Więc mówi do mnie, to zostaw sobie tam u góry i przespacerujecie się z Emilką. Potem sobie myślę, no dobra, i co, ja odprowadzę Emilię, mam iść do Biedronki, bo znowu w Biedronce jest górka, tyle że z kostki, no to tam znowu będzie ślisko. Ja mam z tymi tobołami jeszcze iść tam, będzie sypało, nie ma mowy. No i Anka jak Anka, uparta jak osioł i jak mała Mi, bo porównujecie mnie, ktoś napisał, że przypominam mu małą Mi. No i dobra, to była taka cholera, nie? W tej bajce, w Muminkach. Fajna była, ja ją lubiłam, bo ona wiecznie jak moja Emilia. Nie wiem, po kim ona to ma. Słuchajcie, i co zrobiłam? Pojechałam wszędzie. Pojechałam i do przedszkola, i wyjechałam pod górkę.
I pojechałam do Biedronki i znowu wyjechałam pod górkę, ale <laughs> powiem Wam, że trochę miałam tak stracha, bo naprawdę ten śnieg jest mokry, jest no mało rozjeżdżony był. Także kątem oka gdzieś tam widziałam, że widać asfalt, więc chyciłam się tak, żeby moje przynajmniej jedno koło miało asfalt. Myślę, chyci, to mnie pociągnie. Ja mam w ogóle napęd naprzód, napęd. W moim aucie to jest taki napęd, że... Ale wyjechałam, udało się i przyjechałam do domu. I w domu już Brian mnie zaskoczył, bo mówi: mamo, wyciągnęłaś mnie z pierzyny, bo był kurier i przywiózł moje krzesło do biurka. Nie, nie spodziewajcie się, że to będzie biurko typu pana prezesa. Ja zamówiłam zwykłe krzesło, za chwilę Wam pokażę, bo ten pokoik, czyli Emilii pokoik, jest pokoikiem małym i tamto biurko sprawiłoby taki nieład, wprowadziłoby taki harmider po prostu. Także przytłoczyłoby, za duże było po prostu. Zresztą ja i gdzie pan dyrektor, zwykła matka, potrzebowałam najzwyklejszego krzesła. Także przyszło, ale cieszę się z niego, fajnie będzie się tam siedziało. I nie, nie jest na kółkach, bo ja wiedziałam, że mając w tym pokoju krzesło na kółkach, to Emilia będzie z nim zaiwaniać po tych dywanach w tej z powrotem, a ja właśnie chciałam to uniknąć. Także w dalszej części Wam pokażę. Mam tutaj też paletki. Ta jest z mła. Taka jest dużo rudości, trochę brązów, fioletów, także nawet jest granatowy. Nie wiem, czy Wam to będzie widać, bo to tak, tak a propos to pokażę te moje paznokcie, które Wam obiecałam już dwa filmiki do tyłu. Próbowałam przywołać wiosnę, słuchajcie. Ja uwielbiam takie kolory, także właśnie takie sobie zrobiłam. A to jest Maybelline. Dobrze ja Wam mówię? Tak. Taka paletka, tu już jest dużo brązów, jakichś takich jasnych beżów. I to jest raczej paletka mieniąca się. Tu jest chyba jeden tylko kolor taki, żeby nie było tych, nie, dwa są matowe, a reszta się błyszczą. I tak, przygotowuję się do rozdania, także myślę, że jedną sobie zostawię, a dwie będą w rozdaniu. O! Nic się nie stało? Nie. Czy jest na sali lekarz? Słuchajcie, a tu mam pudełko z BeGlossy i też Wam za chwilę pokażę, tylko wpuszczę mojego psa, który gdzieś tam na polu szczeka.
Moi kochani, chcę Wam pokazać to krzesło, które Brian skręcił. Terem! Tak wygląda. Piękne. Mi się bardzo podoba, bo nie jest ani za duże, ani za małe. Na drewnianych nóżkach. Mówiłam, że nie będzie jazdy po pokoju? Mówiłam. Także tak, tak, tak. O, to patrzcie, o tam, tam. Brzyd. Oczywiście coś musiało zostać z tego skręcania. On to ma po swoim ojcu. Mój mąż jak cokolwiek skręca, jakiegoś mebla, jakieś coś, zawsze jakieś części zostają. Także takie, to jest niewysokie krzesełko, ale fajne, ma takie na tyłek. Także będziemy siedzieć z Emilią przy biurku. Pokażę Wam, jak ogarnę pokój na tyle, żeby Wam pokazać, bo Emilia tam rozsypała 1000 zabawek i w ogóle to na bogato. To pokażę Wam, jak się prezentuje przy biurku. Fiduś, powiedz cześć! A teraz tak z nadgarów. Tu, jak widzicie, jest kapucha. Tam już jest pokrojony schab, grzyby, liść laurowy, ziele angielskie. I kapucha się dusi, gotuje. Tu robi się wywar na zupę ogórkową. Ziemniaki też ostrugane już. A tam jeszcze jest kiełbacha, którą dorzucę za chwilę do tej kapusty i jeszcze gdzieś tu. O tu. Tu jest skrojona taka ćwiartka kapusty, którą też dorzucę, jak się poddusi ta kiszona. No i marchewka, jest tam seler, jest pietruszka starta, jest por. Gdzieś tam na dnie jeszcze jest cebula. Także taki obiad dziś. Dla każdego coś smacznego. Będą jeszcze kotleciory do tego. Także na bogato, na ciężko, ale zdrowo, bo sama gotuję, więc wiem, co tam jest. Moi kochani, właśnie przechodziłam koło lusterka, jak zobaczyłam, jak ja wyglądam w tej fryzurze, to normalnie jak lwica.
Okej.
Także, <laughs> dobra, nieważne, mówiłam, to nie miało, ja nie czesałam się, myślałam, że nie będzie was tutaj, albo mnie tutaj, o tak, bo wy to super, że jesteście. Dlaczego ten ryż się nie gotuje? Halo! Ja nie wiem, albo mi się gotuje tak, że mi wszystko wykipi, albo stoi jak zaklęte. Oczywiście za chwilę się odwrócę, to to będzie tam... Dajcie znać. Żartuję. Jak będziecie to oglądać, to już dawno będzie zjedzone. Co? No, otworzyła sobie pudełko i nie powiedziała. To jest pudełko z BeGlossy. Zapłaciłam za nie 45 zł, bo tam była jakaś obniżka, wpisz kod, sranie w banie, wiecie jak jest. Wpisałam, teraz widzę, że mam voucher na start.
Wcale nie kuszą, wcale nie kuszą. Słuchajcie, pudełko nazywa się Coral Essence i zaraz zobaczycie. Nie, nie będę udawać, że już jego nie otwierałam. Ja <laughs> zaraz otworzyłam, jak przyszło, bo ja jestem ciekawska baba. Znaczy wiedziałam, co tam jest, bo wybierając pudełko, to sobie zerkacie, co będzie w tym pudełku. Także i oczywiście tak zerkałam, że nie zerknęłam, bo liczyłam, że ten produkt będzie pełnowymiarowy. Tymczasem Anka dostała jakąś marną próbkę, której jest mało, mało, mało. Mój Fido poleciał, nie wiem, co tam się dzieje. Jest to serum z kolagenem morskim i właśnie na to się nastawiłam, że to będzie, bo to jest z Biodermic, że to będzie całe, tymczasem nie. Naucz się, matka, czytać. Co mam przed sobą, to jest z Mariona maska odmładzająca na twarz i to jest maska w płachcie. I tu pisze tak. Olejek arganowy, złoto Maroka, wygładza zmarszczki, poprawia jędrność skóry twarzy, przywracając jej zdrowy, promienny wygląd. I tu jest coś takiego jak kwas hialuronowy, który matka kocha. I chyba kocha go każda kobieta po 40. Dostarcza skórze optymalnego nawilżenia, nadając jej sprężystości i gładkości. No i witamina E i tam, i tam, i tam. Powiem Wam, że część z tych kosmetyków na pewno pójdzie na rozdanie. Tak samo jak te dwie palety, które widzieliście wcześniej. I tam jeszcze inne kosmetyki już mam. Mam też dwa kubki fajne, tylko cały czas się zastanawiam, czy już puścić to rozdanie i czy poczekać, aż będziemy mieć tego 1000, bo do tego 1000 już brakuje mi 150 osób, a od początku roku już przyszło 150 osób i kocham Was za to. Dajecie mi normalnie taką moc, takiego powera, taki banan na twarzy, że takiej zwykłej dziewczynie może się udać uzbierać tego 1000 w tak niedługim czasie. Choć wiem, wiem, że są lepsze, pewnie, tylko że ja mówię, że ja jestem taka zwykła, najzwyklejsza baba. Także to jest żel do mycia ciała i to jest z AA. Taka butla 500 ml. Dynia i jaśmin. No i czy matka otworzy to swoimi pazurskami? Zrób sobie, matka, dłuższe, nie? Gdzie ten jaśmin, się pytam. Coś tam, ale bardzo delikatnie. Ja to bym chciała coś takiego, co tak będzie uff. I wiecie, że potem skóra pachnie. Już nie będę nic robić. Nie będzie mama robić odgłosów. Nie będę denerwować Fitka. Następnie, co tu jest? Jeszcze z Gliskura. I to jest odżywka, o ile dobrze pamiętam. Coś tam o scalaniu włosów. Tadam! Matka nadal nie ma okularów. Hello. Do zniszczonych włosów, rozjaśnionych, rozdwojonych końcówek. Rozjaśnionych końcówek. Słyszeliście to? Dobra. To na pewno zostaje u mnie, bo jak widzicie, nie jest dobrze. Ale nie chcę obcinać. Tutaj jest błyszczyk, który na pewno pójdzie do rozdania i to jest z Maybelline'a.
Takie ładne cacko. Dam wam, no co nie, dam wam. Powiem wam, że podoba mi się. Nie, dobra, matka, zejdź na ziemię, ty nie malujesz ust. Proszę bardzo, taki piękny błyszczyk na pewno będzie w rozdaniu. Na pewno w rozdaniu też będą rajstopy w sprayu, bo to jest do karnacji opalonej, do ciemnej karnacji. Jak wiecie, ja jestem bladzioch, normalnie kość słoniowa. A tu jeszcze jest, to jest taki pyłek, cień do powiek. Bardzo, matka, delikatnie, bo za chwilę jakbyś tak, nie daj Bóg, kichnęła. I taki delikatny, widzicie? To jest taki, jaki cudny. Ale moc! No nie wiem, czy wam dam. To jest taki typowo błyszczący. Tak jak matka lubi najbardziej. Iduś, nie szalej! No, jest błysk, jest połysk. Nie wiem, czy to będziecie widzieć, ale jest magia. Tu kiełbasa, tu kosmetyki, nie? A co, w kuchni jesteśmy? Jeszcze u mnie w kuchni, to wszystko może być. No i tyle, i troszkę papierów, ale fajne. Co? To miało być tak, że cena tego czegoś jest, waha się, a nie, 11,69. Ja dałam 45 zł za pudełko. To coś, 19,99. Widzicie to? Odżywka jest od 9,99 do 13,99, tak się waha. Fiduś! Się nie da pracować. Maska 8 zł. Znając życie, będzie na mnie za dużo, także pewnie i tak ją wsadzę do rozdania. Ten przepiękny błyszczyk Glitter Gloss 39,99. Hello? 4 dychy. Dużo. No i oczywiście to coś, na co się tak napaliłam, a nie jest produktem pełnowymiarowym, a jedynie próbką, 59 zł. Rewolucyjne serum do cery potrzebującej błyskawicznej poprawy kondycji. To moja. Zawiera biologicznie aktywny kolagen. Uwielbiam. Który w zetknięciu ze skórą zmienia postać na pojedyncze aminokwasy i peptydy, które przenikają do skóry i pobudzają tworzenie kolagenu. Efekt? Naturalnie odmłodzona skóra. Także jak wyskoczę kiedyś, a mnie nie poznacie, to nadal będę ja, tyle że 50 lat młodsza. Czyli pewnie jeszcze mnie nie będzie. No dobra, to 30 lat młodsza. Dobra, słuchajcie, dobra, bo mnie głupawka zbiera. Idę ogarnąć pokój, pokażę Wam, jak będzie się prezentowało to moje To moje krzesło. Także piszcie, czy mam wytrzymać z tym rozdaniem do... Jezu, nie, nie piszcie. Ja i tak zrobię po swojemu. Także przemyślę to, oglądnę, ile tego wszystkiego mam i albo już w tym tygodniu wylądujemy z rozdaniem, albo poczekam na tego 1000. Ale jestem cholernie niecierpliwa, także pewnie nie poczekam. Dobra, moi kochani, muszę się uwijać. Po pierwsze, nie mamy prądu. Po drugie, moja siostra dzisiaj dzwoni już 500 raz i ciągle mi przeszkadza, żeby to nagrać. Dobra, a więc tak. <clears throat> Krzesło prezentuje się w ten sposób. Myślę, że fajnie to wygląda. Jeszcze tu nad tym oknem zrobię sobie takie coś w stylu huśtawki na kwiatki. Rozumiecie? Na sznurach decha i będą kwiatki. Będzie magia, zobaczycie. Także chodziło mi o to, żeby to krzesło wsuwało się pod to biurko i nie robiło takiego hałasu, harmideru. Widzicie? Cudnie. To jest zamek. To tutaj to nie jest nic rozprutego, to jest nowisieńkie. Biurko, ja wiem, wszyscy spodziewaliście się pewnie białego biurka, ale niestety tutaj są meble, jak widzicie, węga, a to coś jest takie kremowe, więc nie mogłam położyć białego, bo znowu byłoby bałagan, więc zdecydowałam się na węgę. I jest węgę. Jak widać, trzy szufladki. O! <laughs> Emilia! Słuchajcie, tu jest ta lalka, którą... O! Wydało się! Szukałam, jak odkurzałam. Co tu się porobiło? A ona złamała moją spinkę i ją schowała. Aha. Nie przyznało się, biedne dziecko. Przecież nic bym jej nie zrobiła. Dobra, tu już są jej zabawki. No to jest jej pokój. Dobra, niech będzie jej szufladka jedna. Co na biurku? Na biurku książka Kobieta Niezależna, którą już Wam polecałam. Przeczytałam już tyle. O, to jest dobre. Teraz Wam pokażę. Patrzcie na to hasło. Masz nie tylko cycki, posiadasz też rozum. Nadal i wciąż polecam Kamilę Rowińską na Instagramie, na YouTubie też znajdziecie jej filmy. Super babka. Tutaj stos książek takich motywujących. No ja chcę zawalczyć o ten kanał, chcę, żeby to poszło, żeby to ruszyło. No i co? Netbook malutki mi wystarczy, trochę pisaków, krem do rąk, bo wiadomo, że się przydaje. Słynna lampka od babeczki starszej. Tutaj są te słuchawki, które po przyciśnięciu na uchu dzwonię gdzieś nie wiadomo gdzie. Trochę jeszcze je muszę ogarnąć. A tutaj macie super hasło. Życie to trzy słowa. Wybór, szansa, zmiana. Musisz dokonać wyboru, skorzystać z szansy, jeśli chcesz coś zmienić. Fajne? Nie wiem właśnie, skąd to się w ogóle wzięło, ale podoba mi się, na pewno tego nie kupiłam.
Idąc dalej, no to jest to właśnie parapet wstydu. To są kwiatki, które umierają. I przyniosłam, ja teraz to okno przesunęłam, to nie jest tak ciemno, tylko odbijało mi się strasznie wszystko i nic byście nie zobaczyli. Parapet wstydu, papirus, który, o, tutaj będzie widać, obsycha, ale wypuszcza też nowe, więc może będzie mu tu trochę lepiej. Myślę, że słaba wilgotność jest tutaj. Tutaj jest kolejny kwiatek w glinianej doniczce od mojej mamy, jakieś tam moje gazety, Emilii pluszaki, bo wiecie, że to jest w pokoju u Emilki. Tu jej pokój, o, tu jest Emilii perfum, bo przy ostatnich zakupach została z chłopakami i prosiła mnie, żebym kupiła jej perfum. Proszę bardzo, Frozen. Fajnie pachnie, delikatnie i ten ładny kwiatek, zobaczcie. Emila piszczała, także ma swój pierwszy perfum. Łóżko, nad łóżkiem napis Emilka, który ręcznie wykonała dziewczyna dla mnie, jak byłam w ciąży. Łapacz snów, jakiś tam obrazek jej, no i pościel, którą już widzieliście w Psi Patrol, bo Emila teraz ma manię na Psi Patrol. Pewnie wasze dzieciaki też. Także tak, myślę, że wygląda to całkiem przyzwoicie. Tak przyjemnie. Tam jeszcze na ścianę chcę dać tapetę. Takie dwa, trzy paski, żeby nie zaciemnić całego tego pokoju, tylko ten kącik tak troszeczkę odciąć. No, także tak prezentuje się krzesło, biurko. Matka tutaj teraz ogarnia wasze komentarze, sprawdza co i jak. Żegnam się z wami i czekam na ten prąd, bo chciałabym bardzo skończyć ten obiad. Do zobaczenia, pa pa!